Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na przepyszny, wysokotłuszczowy pudding chia. Do miski wlewamy mleczko kokosowe, następnie wsypujemy nasiona chia, dokładnie wszystko mieszamy i wkładamy do lodówki na minimum osiem godzin. Ja zostawiłam na całą noc. Po ośmiu godzinach albo tak jak w moim przypadku na następny dzień robimy drugą masę z mascarpone i z erytrytolu. Całość dokładnie mieszamy i przekładamy naszą masę do tej pierwszej. Całość dokładnie mieszamy i możemy wykładać. Ostatnim składnikiem są maliny. Położyłam je bezpośrednio, bez żadnych dodatków, ponieważ chciałam uzyskać smak słodko-kwaśny. A jeśli nie lubicie takiego połączenia, to oczywiście do malin możecie dodać erytrytol i po prostu wyjdzie słodki deser. Ja Wam życzę smacznego, do następnego i oczywiście zaglądajcie na mój profil na Instagramie Babanaketo. Pa!